Witam. Dzień dobry.
Bot. You can play APC bot. Co gramy na bocie? Dobra, pikuję Rumbla, nie kurwa. Bot Rumble. Spokojnie, Bibi jest bogaty. Wykupi się. Tajfun nawiedza Koreę? Ciekawe jak wylot. Już płacę bardzo dużo internet Elon Muska. Bez komentarza, bez komentarza. Ja ostatnio byłem na steku w karcie na samym dole było napisane, że do każdego zamówienia często pada 10% za obsługę. No tak, no to się od razu... Ja od razu z takiego czegoś bym wyszedł. No joke. Dziękuję Guma pięknie za suba. Dziękuję Wojtek Tasmania za suba. Thank you. 400 miesiąc, nawet nie wiem ile to już lat. No to już liczę. To jest 12, 24, 36. Są 3 lata, 4 miesiące, nie? A później mówisz, że na tym streamie nie dostaje się permów, bo to nie są permy. To są bany tymczasowe. Tylko żeby zmusić ich do refleksji. Żeby te dwa trolle, które oglądają ten kanał dzień w dzień, albo od tylu lat, się garnęły, nie? Z wpisem takich rzeczy. Bo to później sytuacja, kiedy chłop przychodzi i mówi tak, że głosuje na PiS. Trolling ma granice. O, kto to dzwoni? Tak, słucham. Dziękuję ślicznie. A mnie czemu wczoraj zbanowałeś? Z byciem Markiem. Marek Sun. Aha, czekaj! No kurwa! Nie widziałem! No powiedział mi, że I can play APC bot i później piknął Vayne i powiedział, że mi poszedł mida. No jak mam armor wzięty. Tragedia. Wytłumacz mi, czemu w tej skurwiałej grze karani są ludzie, co nazwą kurwę kurwą, a nie co niszczą gry i robią 0-10. Wujek, bo ta gra jest dla miłych ludzi. To musi być miły. Jak dostaniesz bana za pisanie na czacie, to jesteś równie głupi jak osoba, która robi 0-10, no. Tu się nie da dostać bana. Nie dostałem bana odkąd, nie wiem, napisałem, że jeden ban był. Przesadziłem. Jak napisałem do Rat Irela i jego dziewczyny na Lulu, że nie, że musi robić loda. I uważam, że to ban był niesłuszny. O, fan Roberta jest na czacie? Wiesz, fan Roberta. Nie, misio Rysio. Nie dawaj wiadomości od niego. Fan Roberta to zły człowiek. A jednocześnie jest chory, dlatego muszę go od swojego życia odciąć. Aha, no tak, jeden mida.
Gragasek. Co jest okej, to fajny, fajny, naprawdę w porządeczku.
O chuj. A który Kane?
Mega silny jest w early game'ie.
Mam nadzieję, że niebieski.
Czerwony.
A.
Nie, czerwony. Czemu niebieski?
No wolę niebieskiego. Znaczy ja gram niebieskiego.
Bo pewnie na midzie grałeś tym, czy gdzie grałeś tym?
Nie, no na topie.
Na topie, niebieskim Kane'em?
No.
Nie wiem. No, Bubnik ostatnio mówił, że niebieski to trolling.
A grasz tak, że... No, kurwa, Bubnik grał mi Rumblem, Brandem na topie ze Smite'em i mnie wyzywał jeszcze, że Kassadinem mi pomogłem. Bubnik wiele razy. Bubnik tworzył kebaba i miał Kupne mięso, kupne sosy, także też, no nie można ufać, nie?
A wiesz co, ale ciężko się dziwić. Ty, chyba, nie wiem, jak nie 4 piąte, jak nie więcej kebabów, to jest dokładnie to, co...
No tak, no ale to gówno. No to czemu robisz gówno jak wszyscy?
Nie gówno, to są te zwykłe kebaby, te zwykłe, po prostu, zwykły kebab.
No tak, czyli gówno.
A.
Przecież te zwykłe kebaby z kupnymi sosami i mięsem to jest syf totalny. Jakbyś chociaż robił własne sosy, to jest turbo różnica. No przecież to jest +1 dla mnie i to nie jest jakiś wielki koszt.
Nie jadł nawet u Bubnika kepsa, ale tutaj mówi, że chujowy.
No ale pytałem się go.
Skąd wiesz? A.
Nie no, uważam, że sosy to jest chyba najlepsza rzecz, jaka może być w kebabie, jak robisz dobre rzeczy. Niższe konesery hawajskie? Hawajska jest dobra pizza, tylko ludzie często ją źle jedzą, bo oni jedzą hawajską z nie z ananasem, tylko
Czaisz, Remo? Kliknąłem Q w Gragasa, nie? I w momencie, kiedy kliknąłem w niego Q, to w trakcie animacji wbił drugi level i nie padł.
z szynką.
Spoko?
No fajnie, ograł cię.
No.
No mówię, kurczak, ananas, do tego dobry sos czosnek, polecam.
Nie chciałem wchodzić w najbardziej oczywisty sposób, bo on czekał z brzuszkiem, by mi zablokował i wtedy bym padł. I wyszedłem w mniej oczywistym momencie, a wtedy wbił drugi level. <laughs> Więc kurwa, no niestety.
A co tak mówisz, jak robiliśmy własne sosy? Nie wiem, pierdolę farmazon, myślałem, że nie było i mi nie zrelujesz, nie, bubnik, sorry.
Ginę? No ginę. Najebał mnie. Nie, strollowałem ci grę, Remo, sorry. A on w ogóle wchodzę na linię, ma czwarty level, mam drugi. Ja pierdolę. Nie, jest po gierce, nie, z mojej strony, sorry. Nie wiem, czy ja jeszcze wrócę. Dobry ten Gragas, kurwa, OTP Gragasa. Straciłem teraz dwa wave'y, chujowo. No ten Caverly, nie, no mocny, mocny, ale widzisz, no, zdejmowałem go na drugim levelu. Którym czempionem byś zdejmował na drugim levelu? Niewielu chyba takich jest, co?
Czekaj, co? Kane mocny Ferli?
Da, zajebisty. Bardzo mocny. Ma podwójne Q Renektona na swoim Q. Jeszcze z dashem.
Jak podwójne Q Renektona?
A nie chce mi się teraz gadać, jak coś.
Aha. Dobra no, Jungle Div, nie?
Totalnie mnie rucha ten Gragas teraz. Już mam tak przejebane. Nie wiem, co w sumie zrobić. A ty grasz Vayne nam idzie?
Nie, jak Vayne nam idzie? Nie, trzeba nickname KXNG skip?
A nie. Czekaj. Dobra, nie, wiesz co, bo ty się swapnąłeś z midlanerem. Znaczy z botlane'em, nie widziałem. Czy ty byłeś botlane'em po prostu?
Nie.
Nie mam szans ogólnie, no nie, no stop strollowany, sorry. Kurwa, no, nie wiem, czy da się to odratować. Bo on będzie mnie po prostu połkował i zonował. I jeszcze mnie frizuje, więc tak kurwa, zestaw niestety nie najlepszy. Myślałem, że Listy chociaż skraszuje mi linię, nie? A on przyszedł i kurwa se poszedł, nie skraszował tego.
Ja ci tam pójdę skraszałem. To jest w takim spocie.
Nie, no to... Ja bym kurwa tak chciał, żeby ta gra się skończyła. Ale dobra, grajmy.
Na golemach jest ten, na golemach jest Viego.
Ja mam trzeci level, nie? Ja mam trzeci level.
Viego na golemach, tutaj będzie Viego. Przejdzie przez ścianę, go zabijamy.
<laughs> Dobra, idę.
Ale to bejtuj, bejtuj, po prostu przez ścianę przejdziesz.
Aha, tak mam przejść przez ścianę teraz?
No nie, no nie, no jak się pojawi tutaj.
Nie, nie, nie wiem.
Może już flasha nie ma, bo ma 3-0. Dobra, idę na Gragasa. No i no to zawsze się udaje, spokojnie.
O, udało się, nice. Nie no, nie musiało się udać. Ali się nie musiało udać.
Dobiję szósty, dobra, sobie.
Się udało.
Dwa creepy. Dobra, jeden, idę.
Chyba w Eclipse pójdę.
No i kurwa, jest nie? Dwa shutdowny. Lecimy. Trochę golda wpadło, teraz expa. Kane taki Renekton z Bardem. <laughs>
Trochę.
No.
Heh! <laughs> Okej. Nie wiem, naprawdę tutaj mam. Poszedłbym do dżungli najchętniej, nie?
Przeżyłaś!
Nie będę czarował, kurwa.
Jak było? Halo?
Chyba mnie zdejmuje, no.
Halo? Aha.
Czy nie? Nie, ginę.
Aż chyba wkurwiona na coś, ty.
No nie, ginę jeszcze. Dobra, recall do bazy. Ja tak co wave'a muszę recall do bazy klikać, bo po trzech spelkach od Gragasa już nie mam nic HP. Jednego wave'a farmię, jednego oddaję. Jednego farmię, jednego oddaję.
No czemu bierzesz tym uselessem?
Merkury, ale kupisz. Nie, bo to będę kompletnie useless. Tak jest. A i tak nie będę tankował dużo, więc te mercy mi dużo nie dadzą. Ładnie zagrał, kurwa, ładnie zagrał. Ładnie w chuj zagrał. Naprawdę, dobry jest, dobry jest. No, niestety, Viego był top, Heralda robili. On tam zszedł, przerzucił mnie erką. A dobra, jak wezmą szybką wieżę, to będę mógł farmić chociaż, to też jest git. Czy git? No git nie git, no bo Gragas będzie biegał po mapie, ale tak to zrobię 0 milion.
Ale masz formy?
A nie wezmą tej wieży jednak. Kurwa, to gorzej. To troszkę gorzej, niestety. Ładnie zagram, mam na myśli to, że nie spanikował, nie rzucił brzucha, jak ja erkowałem. Wyczekał, wszedł do... On no, zagrał clean, bardzo clean zagrał, bezbłędnie zagrał. To by się może widzu wydaje, że to nie było nic takiego, ale jak tutaj gram na wielu ludzi, to nie każdy by tak zagrał. Że kurwa jest kany. Co za dziwna muza. Grubcowe, to już było, widzowie, to już było.
O, dostałem to.
Nie puszczajcie.
Aaaa! Czekajcie, kurwa, chwila.
Nie pierdolę! <laughs> One-shotuje mnie, kurwa! On nawet nie trafił Everfrostem, nie? <laughs> Daj spokój, kurwa, tę gierkę. No strollowałem i chuj, możecie się wszyscy zreportować. Chciałbym to zmienić, nie? Ale no co ja, kurwa, do lasu pójdę?
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
No zaryczno.
Nie da się, po prostu są takie mecze, gdzie nie da się creepka dobić. To jest ta linia, nie? To jest niestety to. Nie wierzę w to, nie? No dobra, ty go masz chociaż, kurwa. No ale wiecie co, ja musiałem tu paść, bo by uciekł, nie? Brzuchem by uciekł po prostu. Simo, dobrze tu zagrałem. Mimo że padłem, to... Worf, po prostu.
No maszerkę zje... No. Nienawidzę takich ludzi. Just try. Coś napisał Uciu. Aha. Ja pierdolę.
O kurwa. Nie. No nie no kurwa.
Na hita zginął. Jakim cudem.
Ja pierdolę. Kurwa mać. To, że on tym W mnie trafił, widzowie, to też źle. Ja ci nie pomogę jak coś.
Klikam FF, klikam FF.
Tak, ja mówiłem, ja już po pierwszym tak padłem na topie, już wiedziałem, że jest po grze. Nie mogłem już tej maszyny zatrzymać, wiesz? Już kurwa, wyjebka za wyjebką. Tanka się ewentualnie mogę budować. No nic no. Na bat. Akurat też Vayne nie jest za dobra chyba w ich piki i też będzie ciężko.
A grasz tak jak pojeb na pierwszym poziomie, że od razu Ignite na mordę? Czy nie?
No, tak. I w ogóle tutaj chciałem typa zdejmować. Zdejmowałem go, ale w momencie, kiedy klikałem dive'a, to wbił drugi level. I padłem. On w ogóle bardzo dobrze timeował brzuchy na moje Q i blokował mi wszystkie Q. Wszystkie mi zablokował. Tak? To ładnie to robił.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
<laughs> No nie żyje, kurwa, no. A co mam żyć? Nie ma Everfrosta i Erki, to może będzie łatwiej.
Zniszczono twoją wieżę.
Przeżyję niestety. A. Zobaczę jak morale drużyny. Grają, grają. Grać, dobra. Znaczy nie, to mogę mnie pingować, tak szczerze. No jest to powód, co zrobiłem, nie? Totalnie, totalnie. Ja to biorę na klatę, ale w momencie, kiedy to się stało, to się mleko rozlało, ja już nic z tym nie mogę zrobić. Po prostu już kurwa. Nie, Gragas one-shotuje, kurwa, i połkuje cały czas, nie da się tego laningu prowadzić. A, to wiesz. Ale ludziom się nie chce grać. Nie chce się grać. Ja też nie wiem, ja też nie wiem.
Zostałeś pokonany.
A, ja mikrofon miałem wyciszony.
Ogólnie Duskblade jest bardzo OP i dostaje nerfa w kolejnym patchu dużego, jak coś.
Przepraszam.
Ja pytałem, czy Duskblade dobry.
Sorry, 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 sorry.
Dobry, dobry, bardzo dobry. Lepszy niż Goredrinker, tak, prawdopodobnie lepszy. Ktoś chciał wiedzieć. To budujcie raczej Duskblade'a. Ja sobie tylko jak już Goredrinker grałem, to testowałem. Nie jest zły Goredrinker, nie wiem, że jest zły, ale po prostu jest, no raczej nie jest lepszy. Próbujemy.
Mam markę? Ale chujowa.
Mogłeś poczekać w sumie, aż w sumie ten wejdę, ale... A tam. Tak, ta gra to...
Buziaczek dla ciebie, dziękuję bardzo.
Fajną masz dzisiaj czachę.
Nie no, chujowa marka.
Dobrego dnia.
No.
Dobra, klik, klik FF, klik FF. Wisdale, fajną masz dzisiaj czachę. Dziękuję ślicznie, dziękuję pięknie.
Ja z dwu.
Czy my wyjebaliśmy dwie gry właśnie? Tak, wyjebaliśmy dwie gry. I to w 15. W ogóle po chuj mu piszecie. A co miałem być zmutowany całą gierkę? Sorry, sorry, nie wiedziałem. Myślałem, że się zmutowałem. Real talk. Musiałem jakiś enter wcisnąć albo coś i się znowu zmutowałem. Co ty piszesz, Taldos? Boże, nie mogę.
Czekam na item. Jeszcze AFK. Aktorzy AFK? Nie no, faktycznie, to w tej grze bardzo dużo zmienia. Po prostu byłem chwilę do WC, musiałem to... Musiałem WC, widzowie, musiałem WC na chwilę, bo już nie wytrzymałem. Zdarza się, prawda?
Ty, możemy Drake'a wziąć. Nim nie będzie Gragasa. Walka, walka, walka. Idź tam do nich, Krzychu. Zostaw tego lemy, zostaw tego lemy. Nie troluj, nie troluj. Krzychu, co robisz? Ej, Krzychu, zostaw tego lemy, idź do nich.
Remek, ty jeszcze widzę ten, wierzysz. Faktycznie? Kliknąłbym tam W i by się wszystko zmieniło.
Nie było Gragasa, nie?
No. Nie, kurwa, spójrz na moje itemy, nie? Duskblade buty.
6-9.
Kipuję to już.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Przeciwnik pokonany.
Jeśli nie chcę podać w ogóle, to jakby... Jakie procesy myślowe zachodzą w głowach tych ludzi, że oni wierzą w to, że to jeszcze... Albo lubią, tak lubią zostać w pierdol, albo jeszcze wierzą, ale właśnie nie wiem, która opcja jest prawdziwa. Trzymajmy po prostu, no a może tak chcą się zemścić na mnie, no, może tak. No spoko, dobra, jakby okej, nie?
Muszę siusiu, nie wytrzymam. Muszę siusiu, nie wytrzymam. Zaraz jestem, zaraz jestem. Muszę zawczyć na chwilę.
Dobra, dobra, spoko.
Tak mi się dwójkę chce. Ała, to nie moja wina, ja wczoraj coś, nie?
Dobra.
<laughs> My to gramy, nie? <laughs> Let's go, let's go! Dawaj, Treszu. Rozbij te staki. A, właśnie, Barona, Baron, Baron, Baron Wards. Idę tam, skoweruję chyba. Nie, może lepiej już nie będę kusił, bo jak będzie tych 10 wyjebek, to większa szansa, że jakiegoś bana wyłapię. Nie chciałbym w sumie bana wyłapać za tą gierę, bo to nie jest tak, że celowo ją nawet jej nie troluję tak naprawdę. Nie wiem, to wygląda, jakbym trollował, ale nie, nie troluję jej. Dobry, lepszy, lepszy gracz był w enemy.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Koniec serii. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Przywoływacz się
Ja, ale pewnie, no ciężki mecz miał Krzu.
Nie, ja po prostu spierdoliłem, no możesz sobie zobaczyć repa, jak coś tam się stało. Jeżeli cię ciekawi.
Nie, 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 nie. Ale po prostu tak jakby nie mówię, że nie spierdoliłeś, tylko chodzi to, że no miałeś ciężki mecz. Na przykład Lee Sin, 5000 obrażeń.